O poranku we mgle w szczerym polu, pole marchewkowe obok, elektrownia prawie niewidoczna. Jest, kochani, mlecznie. Nie jest za zimno, jest tak, można iść, chociaż ja już dzisiaj jestem w drodze, no dosyć długo, bo dzisiejsza moja droga owocuje w rozmowy wideo. I już trzy takowe się odbyły, więc idę dzisiaj i tak mówię, no przychodzi czas na to, żeby włączyć, bo już 50% baterii poleciało, ale wszystko jest pod ręką. I tak stanęłam sobie na środku, na rozdrożu, tam daleko jabłkowy sad, tam daleko pomost z pociągiem i zastanawiałam się, gdzie iść. I tak mnie jakoś pogoniło w tą stronę. Taka pogoda, kochani, u mnie, byle jaka. No byle jaka, pogoda jak pogoda. Ale tak to wygląda dookoła. Jak tak się dobrze przyjrzycie, to ktoś mi znowu coś skradł. No jest dla oczu. Powiem wam, że dla oczu. Tak mogę chodzić, ale jak mam głowę tak na dół, to mi się dobrze idzie, bo mam ostrość widzenia, ale jak patrzę tam do góry, to właśnie tak. Nie ma słońca, kompletnie nie ma słońca. Ptaki tak śpiewają, jakby, no nie wiem, nie pamiętam już takiego początku lutego, żeby takie mocne trele ptaków były. Bardzo mocno. Drzewa są tam daleko, a je słychać bardzo wyraźnie. Tak jakbym była gdzieś w ptasiej wiosce. I taki dzisiaj mój też spacer. Może jeszcze nie miałam czasu na to, żeby głęboko coś przemyśleć. Cały czas o czymś myślę, bo taka to uroda intelektu, że cały czas idę i myślę, że zawsze coś się pojawia. Zawsze ktoś jakieś ziarenko zasieje, a ja idę z tą głębokością mojego rozmyślania. I tak właśnie idę dzisiaj. Idę polnymi ścieżkami. Błoto, bo wszystko to, co było zmrożone, jest roztopione. Tamtych butów nawet nie zakładam, bo byłyby nie tylko buty, ale i nogi. Ale idę w moich sandałkach dziurkowanych. Jest fajnie, jest dzisiaj ciepło. Ciepło, ciepło, ciepło. I nie przychodzi mi żaden temat, który można by było rozwinąć w drodze. Nie miałam dzisiaj od rana specjalnie napływowych myśli, że zatrzymałabym się mocno. Wysłuchałam tu, wysłuchałam tam, posłuchałam tu. I tak się we mnie układają informacje. Ojejku, jakie... Patrzcie, jakie błoto, kochani, patrzcie. Tak wygląda droga. Aż się wszystko przykleja. Cała taka dzisiaj. No tak sobie wybrałam taką błotnistą dzisiaj drogę. Ale muszę iść bardzo powoli, bo to błoto się im ślizga pod nogami.
I patrzeć pod nogi. Już mam buty ulepione. Jak śniegowy bałwan. Buty ulepione. Chodziłam wczoraj po parku i powiem wam, że ktoś go tak poprzerzedzał, powycinał drzewa, gałęzie. Patrzcie, tam są. Ale co to jest? Kaczki, żurawie, co to jest? Nie wiem, czy to będziecie widzieć, bo to jest urok tej strony kamery. Ale tam to szare, co się rusza. Dzikie kaczki? Dzikie gęsi? Czekajcie, podejdziemy bliżej. Chodzi jak kaczka. Chodzi jak kaczka. Mam nadzieję, że nawet jak się, ojejku, jak błotniście, że jak się wzbiją w powietrze, to będziemy widzieć, co to jest. Czekajcie, niech ja bliżej podejdę, <laughs> niech mi się ostrość w oczach naprawi. Chyba jakieś kaczuszki. Albo... No żurawie to nie są. Czekajcie. Gdzie ja się tu pcham w to błoto? Ale nie ma to, jak się chce zobaczyć kaczki. Ja w tamtą, one w tamtą. <laughs> Ja do nich, a one uciekają. Może będę szła cichutko, może uda mi się podejść bliżej. I zobaczymy, co to jest. Ale błotko. Ja jestem wytrwała, kaczuszki też. Czekajcie, to nie kaczki. Widzicie? Bo ja nie wiem, czy wy widzicie. Ja nie wiem, czy wy widzicie. O tam. Czekajcie, może źle trzymam tą kamerę. Ależ ja sobie znalazłam drogę w błocie. Co to za nielotki jakieś. Ale słychać. Obserwacje. Obserwacje przyrody. Ale niewygodnie się tak idzie, kochani. Powiem wam, że już jeszcze tylko 130. 130. Kaczki. Kaczki, kaczki, kaczki. No i poleciały, uciekły. A ja jestem cała ubłocona. Zachciało mi się kaczek. Muszę wyjść stąd teraz, bo przede mną tam marchewkowe pole. Kilka marchewkowych pól. Jeszcze nieobrobione te o matko, nieobrobione te marchewkowe pola. Jest wszędzie pełno marchewki. Ach, ale sobie zrobiłam. Pokażę wam, kochani, jak tutaj jest, jak tu jest nasączone wodą wszystko. Patrzcie, co się dzieje. Widzicie to?
Tak, takie jest miękkie pole. Widać? Wszystko mi się przykleja do nóg. Czuję się, jakbym szła po gąbce pełnej wody. Chyba jednak znowu zmienię trasę, bo teraz wyglądam tak, jakbym się... Jak ja teraz tu przejdę? Tak wyglądają moje buciki. I nogi też w środku już są takie błotniste. Wow. Dobra, jestem w środku marchewkowego... W środku marchewkowego pola. Marchewki są. Ja ciekawa jestem, czy są miękkie, czy są twarde. Zaraz zobaczymy, jak one tutaj wyglądają. O Boże, jakie mam nogi. O, twarde, kochani, tak jakby były zakonserwowane w ziemi. Mocne, twarde marchewki. Co ja biorę taką marchewkę, jak ona cała. Patrzcie, jaka wielka marchewka. I powiem wam, że tych marchewek tutaj leży w cholerę. Całe marchewkowe pole. Dużo marchewki, ale sobie unorałam stópki. I co teraz? O matko droga. Muszę gdzieś dojść i znaleźć jakąś kałużę, żeby się oczyścić z tego Boże. Nie muszę tu wyjść na trawę. Pokażę wam, kochani, jak wyglądają moje buty. Ach, tak wyglądają moje buciki. Tak wygląda pole, marchewkowe pole. I ja dzisiaj z takim butem stanęłam sobie tutaj na trawie. Ale but waży chyba ze 3 kg. Jest taki ciężki. Oba takie, oba takie. Jak tu teraz iść? Potrzebna mi kałuża. Krajoznawczo dzisiaj, kochani, krajoznawczo. Dobra, wkładam nogę. Nie będę dzisiaj szła na boso, bo będę niosła i buty, i nogi ubłocone. No a chciałam iść tam, do tej ładnej ambony. Nie, wymyśliłam sobie pole gdzieś tutaj w tą stronę. I kaczki. Normalnie nogi mam. Nogi, wiecie jak jest? Pamiętacie, jak się idzie po śniegu i zakłada się rakietki do Babingtona? No to właśnie tak się czuję. Boże. Chyba lepiej będzie na boso. W ogóle się nie mogę skoncentrować teraz na niczym, na żadnym mówieniu. Wyjdę tam na prostą i po prostu zdejmę te buty, bo to jest niemożliwością, żeby iść. Niemożliwością.
Ale sobie wymyśliłam drogę. Raz już taką sobie wybrałam, że przeszłam i miałam błoto wszędzie. Dzisiaj też mam błoto wszędzie. Piękne, piękne doświadczenia w błocie. Wszystko mam ubłocone. Ochlapana jestem aż po kolana. No ale to nic, droga jest droga, nie? To jednak zmienię kierunek drogi, kierunek mojego marszu. I jak znajdę gdzieś jakąś kałużę, to po prostu wdepnę w całości. Wdepnę w całości. To są właśnie, kochani, doświadczenia. Takie czasami bardzo fajne, czasami takie... Oj. I to jest właśnie to, że ziemia jest nawodniona. Widać, widać, że jest nawodniona. Dobra, po twardym będzie się szło trochę inaczej. Może się gdzieś coś oderwie, chociaż mało prawdopodobne, żeby to się oderwało z butów. Wysoko, tak, wysoko widzę, że wysoko, wysokie zużycie, 30% baterii. To nic, damy radę, mamy kabelek. Mamy kabelek. Taki dzisiaj u mnie, kochani, poranek mleczny, mleczny, ale pomyślałam sobie, że jak dzisiaj nie wyjdę teraz, to totalnie ta pogoda nie zachęca, żeby wyjść. A ta cisza o poranku, te ptaki, które śpiewają, no zawsze bardziej nastraja do tego, żeby rozpocząć ten dzień. No właśnie ze świeżym powietrzem, tak to się nazywa, świeże powietrze. Wierzę, że tak jest, kochani, chociaż od 2 tygodni mam cały czas coś tutaj na tym migdałku. Czuję to podczas przełykania rano czy wieczorem, kiedy się kładę wieczorem. Cała ta strona gardełka jest. Ale się ani nie czuję źle, ani nie mam temperatury. Niczego. O matko, mam kałużę, kochani, włażę w kałużę. Nieważne, jak będę wyglądać, włażę po prostu w tą kałużę. Lepiej być mokrym, jak tak ubłoconym. Dobra. Jestem, pani, we wodzie. Jestem we wodzie. No teraz to już totalnie jestem we wodzie. Ale muszę to jakoś ochlapać. To nie są te buty do chodzenia na boso i do chodzenia po wodzie. No ale nie mam innego wyjścia. Muszę się... No i to nic to nie dało. Zrobiłam sobie tylko krzywdę tą zimną wodą. No dobra, ale chociaż trochę zeszło tego błota. Trochę lżejsze się zrobiły stopy. Może tam jeszcze będzie jakaś kałuża. Trochę inaczej, ale zimno się teraz zrobiło.
Takie właśnie, moi kochani, dzisiaj doświadczenia w błocie. Może też i potrzebne takie trochę inne, takie ziemskie doświadczenie. Nie tylko myśli, które gdzieś zawierają w przestworza, ale też ziemia, która swoim błotem ściąga na ziemię i pokazuje, idź, pobaw się, pochlap się w błocie. Ja bardzo lubię, kochani, takie łazić w takich rzeczach. Lubię przesypywać piasek nadmorski, brodzić nogami i rączkami we wodzie, w piasku w zasadzie tam, wiecie. Lubię wąchać benzynę. <laughs> To znaczy się tak, zawsze lubiłam, jak gdzieś był zapach benzyny. No, każdy ma swoje, nie? Każdy ma swojego bzika. Ja też mam swojego bzika i wy też macie swoje bziki na pewno. A ja idę. Się bardziej zmęczyłam tą ciężką stopą niż samym dzisiejszym maszerowaniem. A tak sobie pięknie zaplanowałam jabłkowy sad. No i co? Zawsze mówię, nie planuj, nie planuj. Bo ta droga, która się pojawia, jest taka cudowna. Mam kolejną kałużę. Jak jeszcze takich 5 znajdę, to buty się trochę oczyszczą, żebym mogła chociaż do domu wejść. Teraz to mam i buty, i nogi ubłocone, ale mamy jeszcze kałużę po drodze. Trochę głębsza. Trochę głębsza. Już trochę lepiej. Trochę lepiej. Kochani, tyle dzisiaj. Bateria mi tu spada na łeb, na szyję. Ja będę szła. Może przyspieszę troszeczkę kroku, żeby szybciej pokonać te 2,5 kilometra, żeby dojść do domu, żeby za mocno nogi nie przemarzły. Bo po co to wywoływać wilka z lasu? Zachciało się mi kaczek. To tak jest. Ale mam jeszcze jedną kałużę i tam mam jeszcze jedną. Jeszcze zanim dojdę, zanim wyjdę z tych pól, to troszeczkę te buty oczyszczę. Tu mam kolejną kałużę. Nie jest taka zmącona błotem. O, niestety, Małgorzata, chyba to nie był dobry pomysł. To nie taka kałuża miała być. Nie. Idziemy tu. Tu jest kolejna kałuża. Kałuża na płaskiej drodze jest lepsza niż kałuża na polu, bo kałuża na polu powoduje, że wpadłam teraz głębiej. Ale idę tutaj, mam kałużę.
Zawsze na drodze pojawia się wszystko to, co powinno się pojawić. Można się ubrudzić, umyć nogi, potem wysuszyć otrawę. O, tutaj jest głęboko i fajnie. No pomyślcie sobie, to jest dopiero totalne doświadczenie. Ale woda jest zimna. Dobra, kochani, ja teraz już mniej więcej doprowadzona tak, że mogę wejść w tych butach na klatkę, a potem zdejmę buty i tak pójdę na bosaka po tych marmurowych schodach. Tyle, kochani, bardzo dzisiaj chaotycznie na tym moim maszerowaniu, ale rozmowy przed nagrywaniem nie były chaotyczne, ale marchewkowe pole i kaczki, zawsze jakieś doznania, śpiewające ptaki. A ja teraz dosyć szybko będę uciekała do domu, buziaczki. Pięknego dnia dla Was.